Polska to nie tylko góry. Górzyste południe kraju to nie jedyny powód do zachwytu nad przyrodniczymi walorami Polski. Zwłaszcza latem, gdy na szerokich piaszczystych plażach Bałtyku można podziwiać zachód słońca nad falującym morzem. Na północy Polska ma aż siedemset siedemdziesiąt kilometrów linii brzegowej nad Morzem Bałtyckim. Dlatego każdy znajdzie tam coś dla siebie. Bałtyk jest niewielkim morzem, a jego wody nie są mocno zasolone. Ze względu na położenie, jej temperatura nawet w najgorętszym sezonie osiąga około dwudziestu stopni. Bałtyk przyciąga jednak jak magnes, a nadmorskie spacery popularne są przez cały rok. Jesienią i zimą w okresie sztormów na plażach znaleźć można największy bałtycki skarb – bursztyn. To właśnie między innymi z obróbki bursztynu słynie Gdańsk, największe miasto leżące nad morzem, z fantastyczną architekturą, której historia sięga średniowiecza. To jednak nie koniec wodnych atrakcji. Turystycznym hitem na skalę europejską są również Mazury, czyli kraina lasów i jezior. Pojezierze Mazurskie także leży na północy Polski. Liczba jezior przekracza tam dwa tysiące siedemset, a ich powierzchnia zajmuje aż siedem procent całego obszaru. To prawdziwy ewenement. Właśnie tam znajdują się dwa największe polskie jeziora – Śniardwy i Mamry. Mazurski Park Krajobrazowy to przyrodnicze serce tego terenu. W jego skład wchodzi także część Puszczy Piskiej, razem z rzeką Krutynią. Mazury to jednak przede wszystkim prawdziwy raj dla żeglarzy. Jest tam kilkadziesiąt portów, marin i przystani, a dzięki kanałom można przepłynąć jachtem na wody sąsiedniego jeziora. Typowo polski krajobraz tworzą również rzeki i ich rozlewiska, czyli miejsca, w których wiosną gromadzi się nadmiar wody. Tworzą się w ten sposób rozległe łąki i bagna, które są schronieniem dla dzikich zwierząt. Najdłuższą polską rzeką jest Wisła. Ma dokładnie tysiąc czterdzieści siedem kilometrów i płynie z południa na północ kraju. Zanim wody Wisły ujdą do Morza Bałtyckiego, przepływają przez wiele miast, w tym Kraków, Toruń czy Warszawę. Właśnie dlatego Wisła jest najbardziej znaną z polskich rzek. Druga pod względem długości jest Odra. Jej źródło znajduje się jednak w Czechach. Odra również uchodzi do Bałtyku. Płynie przez zachodnią część kraju, mijając po drodze Opole czy Wrocław. Największym dopływem Odry jest natomiast Warta, trzecia pod względem długości rzeka w Polsce. Warta przepływa między innymi przez Gorzów Wielkopolski i Poznań. W okolicach Poznania utworzono też przepiękny Wielkopolski Park Narodowy, którego wschodnią granicę stanowi właśnie Warta.